Siemanko, tutaj Trevor i to jest drugi turniejowy na moim kanale i gramy na mapie Demirage. Demirage. I zaczynam w anty. Nawet tu je anti. Hello guys. Hello, hello. No i nikt nie ma mikrofonu, no. Cieniasy. Bo ich nie stać. Nawet ktoś sobie może kupić mikrofon z Biedronki. A ich nie stać nawet na taki. Ech. Oni są A? Żeby ktoś tu mi B nie... Oni są B, znaczy. A żeby mi nikt A nie wyskoczył, no. Albo nie. Fuck. Dobra, jedna bania mi weszła, w miarę ładna. A czasami nie był ktoś plecy? Anty, uda ci się. Nie no, co za zajście, nie? Nice. I on zabił Ruska. Ruski što? Ruski to što? Što to? Z granatem za pan brat. Patrzcie, co ja mam za skina koksiarskiego. Czerwony skin do M4, ale taki zarysowany jak cholera. Ale jest. Dobra. Postaram się zabić kogoś z granata. Chodź, chodź, chodź tu.
Throwing a grenade. Grenade out.
On tu idzie. <laughs> A ja sobie myślę, co ja tak, żem wysoko jest. <laughs> Anty. O, ten tu ma Shireksa.
Nice. Dobra, turniejowy będzie chyba wygrany. No jak my zaczynamy po CT i już wygrywamy 2-0, no to na razie ja przewiduję same dobroci. Dobra, też P90, też to, i to, i to, i to. I jeszcze raz to. Jo, smoke. Smoke. Teraz będzie taki pro flashbang. Ale to było pro. O lol, dobra. Gdzie to? Oni tutaj pójdą. Ja to czuję. Lol. 44. Ej, guys. Widzieliście tego typa, co on robił? Lol. On se chodził z nożem. Idzie sobie z nożem typek i do niego strzela. Zarusek. Jo, o tam jest Polak też, tam jest Rudy. Rudy 102. Ha, ha, ha. O, dobra. Będę no-scope'y robił. Ja, że pro no-scope będzie. Pro flash na ryja, ale sobie. LOL. Oni to wygrają. Good nice. Co za noob. Nice. <laughs> Ubrał. Dwóch rozwalił, ale ten Francesco zabił czterech wrogów. I w tym mnie. O nie. Biorę coś. Co jest? O! Thank you so much. Thank you, thank you. Thank you so much. O nie. Ramp. Nice.
Hi, hi, hi. Ty taka fajna kampa i tu przez to widać. Rewolwer. Czyli broń, która zepsuła CS-a według mnie. Ty, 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 ty.
Smoke. Throwing a grenade. Incendiary out. Throwing flashbang.
Hey guys. Wait. Sio, ten tu jeszcze z no scope'a, nie? Cały czas rudy. Czy Anti zabije? Teraz komentujemy ten przewspaniały mecz. Anti zabija dwóch przeciwników. Leci na trzeciego, już chyba wie, gdzie jest. Jednak nie wie. Jednak go nie zauważył, teraz go widzi i zabija go. I teraz zdefuzuje bombę. Jakżeż ugrał ten Anti. Ja muszę sobie AWP kupić. Ja teraz będę wyczyniał haksy. To... Sito będzie. Będzie sito. Sito było! Wiedziałem! Widziałem to rzecz na własne oczy. Co za prosmoke. Zabiłem! Zabiłem granatem! Nie! Wiedziałem, że to zawsze zadziała. Granat to jest najlepsze, co może być. I zabiłem jeszcze Rudego. No bo każdy wie, że Rudy to nie jest za mądry rodzaj człowieka. I dlatego ja go zabiłem granatem. Oh no. I will kill you. Tu tu tu. <laughs> A dobra. Ja tam już sobie nie biegnę.
Mówiłem na początku, że kogoś zabiję granatem. Mówiłem. Te granaty są potrzebne. O, u nich jest bot. O, bota sobie pocisnę z Zeusa.
They're gonna wish they were never born. Laying down smoke. Throwing smoke.
Okej, granat.
Smoke.
O, dobra, nejdzik.
Grenade out. Grenade.
Teraz uwaga. Kuźle. <laughs> Nie trafiłem. Ale tak fajnie by było zabić no kogoś, tak fajnie, no. Tak fajnie by było zabić kogoś. Z tego właśnie. Z tej the best broni.
Throwing flashbang.
Czy dwaj gracze ugrają to? Nice. Znowu Anti coś ugrał. Z tym jego M4A1 Aslam. Czy to nie był on? <laughs> Bo teraz już nie wiem. Najdzik. Dym. Wow, on zostawiłem czwórkę. Lol.
Smoke.
Smoke.
Throwing smoke. Throwing flashbang. Laying down smoke. Grenade. Grenade out.
O, trafiłem kogoś. No. Nie. Ja za WP nie potrafię po prostu grać. Wczoraj czy... Dzisiaj jest wtorek. To w niedzielę ja za WP właśnie cisnąłem jak chcę. A teraz to nic. Oh, thank you. Thank you so much. Dzięki, Anti. Ty to jesteś kolega dobry.
Throwing smoke. Flashbang. Smoke. Throwing a grenade.
<laughs> Ja w niego granatem trafiłem, nie? Dobra, kogoś trafiłem. To będzie taki bardziej trollowany mecz. Dlatego mam taki bardzo super wynik. Taki bardzo super dobry. Jakiś typek tylko najlepszy. Nie. Ten tu pan, ten tu Koana, ten Rusek, to on ma dwie asysty. I to jest wszystko. I 0 killi. Lol. O, tam jest Scar 20, czyli auto szmata. Uhu, very nice. <laughs> Very ładnie. Very ładnie, my friend. Aha. No i co ja mogę kupić? To. I Zeus. <gasps> Scar 20! The best of bronze. The best of all weapon in Counter Strike.
Deploying flashbang. Laying down smoke.
What? No chodź, no wyjdź mi ktoś tu, no.
Deploying flashbang.
No i co mi rzucasz flesza we mnie?
Flashbang.
Dobra, atakuję.
Deploying flashbang.
Plecy im robię. Albo nie. Oni są chyba... A, tak, a. Okej, teraz została reszta tylko. No, tylko tam.
Flashbang. Defusing.
O, go, mój kolego. Mój friend. No i czemu ten typek nie miał żadnego nejda? Będzie sito, nie? Będzie sito. Ja to czuję. To po prostu przeczuwam. Teraz tutaj będzie sito. Będzie sito komuś. No nie wiem, teraz tutaj rzucam, tutaj rzucam. Wciskam w myszkę.
Dym, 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 dym.
Throwing smoke. Grenade out.
<laughs> Dobra, ale to był bot, to nie ma zabawy. To fanu nawet nie ma. O Jezus, jak tak się bota zabić, to tam... Z botem to się można bawić. LOL. 86 HP, dwóch trafień. Anti to i tak ugra. O dobra, to mi jeden został. One, where is he? <laughs> Very nice. Please give me this. Please.
Move it, move it.
A ja. Dobra. Najdzik. Propsze elo fantastyczny. Lol.
Grenade out.
Ale kogoś przynajmniej zaatakowałem. Jak ja ten granat rzuciłem, to prosto w nich było. Jak tak, to ja granat będę miał asystę. No nie. Dobra, Anti to ugra. Anti, you can do this, my friend. I know.
Trevor ma się.
Nice. Jeszcze jeden.
Throwing flashbang.
Dawaj, uderz. Uda ci się to. Uda ci się to. Uda ci się to. Uda ci się to. Wierzę w ciebie. Uda ci się rozbroić tą bombę. You can do this. Nice. Rudy opuścił mecz i dostał karę 24 godziny. O, Anti. Wait man. Grotto! To tylko tak raz, bo to już...
Remember, this isn't the killing house anymore.
This is real life.
Please stop.
Smoke. Grenade out.
No nie!
Grenade.
Bot zabił, ale koksu. Tego to ja żem się nie spodziewał, że on zabije bota. Oni się tam jeszcze strzelali na początku. Ja wiem, gdzie oni będą. Tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu, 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 tu. Ten anti ma trzy zgony. Co za typ. Diu, diu, diu. O lol, ja tam gdzieś wskoczyłem. To jest ostatnia runda? No. <clears throat> Wagbanet. Oj, następny tam opuścił. No to dobra. Oj, przez pół godziny nie może grać.
Laying down smoke.
On tu powinien za chwilę wyjść. <laughs> Oni botu dali bombę. Jakie nuby. Jo. Auto snajpa. Really? Bagband. Mhm, na pewno. Ahahaha. Chłe, chłe. Chłe, chłe, chłeu. No, chłe, chłeu. I potem skin. Izak! Mam Izaka! Ha, ha, ha. Drużyna przeciwna głosuje za poddaniem się. Ja raszuję sam. Jestem samotnym wilkiem. No, pocisnę kogoś. Dobra, rush. A co ja mam robić? Ja chyba nie mam kampić. Tu ktoś będzie raczej.
Lol. Ugram to. O! <laughs> Ugrałem to. Ugrałem to. Fajny jestem. Ja to ugrałem. Ugrałem sam. Ogarniasz to. Co to on miał za akacza? Jo, odwet akwamaryny. Lol. Z mojego teka to ja każdego pocisnę. Czemu oni się chcą poddać, cieniasy? Dobra. Dasz. Chodź City, please. O! Poddali się. GG. Dobra, to by było na tyle, więc na razie, cześć i piona. Pa, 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 pa!